Dorota Zawadzka wyprowadzila sie na jest kompletna rudera. Dorota Zawadzka stara się regularnie o sobie przypominac. Choc w telewizji już jej nie zobaczymy, a przynajmniej nie tak często jak kiedys. To wyglada na to, że psycholozka kompletnie się tym nie przejmuje. Na swoich social mediach Superniania pochwalila się kupnem nowej nieruchomosci. Przy czym okreslenie nowa to pojecie wzgledne. Sami zobaczcie dlaczego. Dorota Zawadzka w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku postanowiła sprzedać swoje mieszkanie w Warszawie. Bardzo długo nie mogła znaleźć kupca. A sytuacji nie poprawiała z pewnością ogólna sytuacja ekonomiczna w Polsce i na świecie. Ostatecznie się udało. Trzypokojowe mieszkanie o wielkości osiemdziesiąt metrów kwadratowych na warszawskim Powislu zostało sprzedane za ponad milion złotych. Z takim budżetem można zaszaleć. Psycholozka zamarzyła o przeprowadzce na wieś. Tak też się stało. W zeszłym tygodniu Superniania pochwalila się kupnem domu. Niech nie zwiedzie was zdjęcie z zewnątrz, podekscytowana posiadaczka nieruchomości napisała na swoim Facebooku, pozamiatane. Od jutra będziemy najlepszymi klientami marketów budowlanych i sklepów ogrodniczych. Wnętrze naprawdę potrzebuje pilnego remontu, ponieważ jest rudera. Superniania wyznała. Zainspiruje się programami prowadzonymi przez Katarzynę Dowbor, Dorotę Szeligowską czy Krzysztofa Mirucia. Jak sama stwierdziła, będzie co robić. Jak mówiła, tak zrobiła, bo na następny dzień wstawiła zdjęcie z marketu budowlanego, wszyscy lub prawie wszyscy na zakupach grillowych przed majówkami. Tutaj nazwa marketu, Przyp. Red. Póki co tylko zwiedzamy i notujemy i robimy zdjęcia, ale po majówce zaszalejemy. Trzymamy kciuki, aby remont nie trwał tak długo jak sprzedaż mieszkania w Warszawie.